Honey bees to the flower. When a girl feels good, you know.
Niedługo rozpocznie się mecz, w którym będą mogli przypieczętować awans do fazy pucharowej. Jednak nie wszystko dzisiaj zależy od nich. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Liczymy na emocje w tym spotkaniu Champions League. Zespół Super Veloci zmierzy się z Young Boys Berno.
Gospodarzy przed tym meczem nie trzeba dodatkowo motywować. Wiedzą, że jak się postarają, już dzisiaj mogą zapewnić sobie udział w fazie pucharowej UEFA Champions League. Są w dobrej dyspozycji, teraz tylko muszą zachować koncentrację do końca.
Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Super Veloci. Wygląda na to, że zagrają formacją 1-4-2-4.
I zanim wszyscy zaczną się pukać w czoło, że jak to tak ofensywnie, to dwie uwagi. Po pierwsze, zakładam, że skrzydłowi będą się cofać, gdy rywale znajdą się przy piłce. Po drugie, spodziewałbym się bardzo odpowiedzialnej gry pary pomocników i trzymania się środka boiska.
Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwioobieg drużyny.
Może być bardzo groźnie. To musi wejść. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Teraz z rogu na 11 metr. I już nic z tego rożnego nie będzie. No i już po akcji. Piękne podanie, będzie ciekawie. Jest gol! No nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Prowadzą zatem 1-0. Milner. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Okazja, jak marzenie! I kolejny gol! Mamy remis! Obie drużyny szybko wzięły się za strzelanie.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Po tym golu jest 1-1. Tymczasem w Villarreal na Estadio de la Ceramica padła bramka.
Mamy pierwszą bramkę dla The Reds. Obecny wynik brzmi 1-0. Mija 23. minuta meczu.
Bardzo dziękujemy.
Jest komu podać. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Może coś być z tego podania. Teraz strzał! Ale koniec końców. Strzał niezbyt groźny. Spokojnie łapie to bramkarz. W jednym z pozostałych spotkań padła bramka. Halo studio.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Aston Villi. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami 34 minuty tego meczu.
Dziękujemy za informację. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Oj, nie tak chciał to wybić. Uwaga, uderza z dystansu! I spokojnie broni to bramkarz. Mamy połowę meczu. Na tę chwilę faza pucharowa. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Villarreal na Estadio de la Ceramica. Zmiana wyniku.
To kolejne trafienie dla Liverpoolu. Daje im to prowadzenie 2-0. Minutę.
Dziękujemy za tę informację. Cruz. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Ależ teraz przegląd pola.
No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. To musi być bramka! I bramkarz górą. Liverpool długo obserwuje swoje cele transferowe. Tym razem było podobnie, ale wreszcie kupili go.
Tomku, dla obu stron popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie!
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Super Veloci wznawiają grę po wyjęciu piłki ze swojej bramki. Tymczasem na Groupama Stadium padła bramka.
Tak, to jest kolejny gol dla Olympiku Lyon. Prowadzą teraz 2-1. Na zegarze 71. minuta.
Bardzo dziękujemy. Dobrze go tam wypuścił. Przesadził z tym dośrodkowaniem. To się musiało tak skończyć. Uwaga! Musi to wykorzystać! Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Bramkarz pewnie. Łatwe miał zadanie. Może być bardzo groźnie. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Jeszcze tylko 5 minut i aż 5 minut, bo jednobramkowe prowadzenie łatwo stracić w końcówce. Jest szansa, uderza! Tak, teraz pokazał, co potrafi. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki.
Mamy doliczone 2 minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. I strzela! O, naprawdę, dobra obrona. Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej. Z rożnego w okolice jedenastki. Zbyt krótkie jest to wybicie. A więc usłyszeliśmy ostatni gwizdek sędziego. A to oznacza jedno: brak awansu, przynajmniej w dzisiejszym meczu. Nadzieje były większe.
Wiesz, z drugiej strony wciąż są w grze i mogą jeszcze pojawić.